Rządu, który doprowadził do wyjątkowo trudnej sytuacji. Myśmy po przejęciu rządów podjęli dialog z rolnikami. Spotykamy się ze wszystkimi związkami i organizacjami rolników. Podjęliśmy dialog z Komisją Europejską w sprawie Zielonego Ładu i w sprawie Ukrainy. Podjęliśmy dialog z Ukrainą. Zielony Ład był wprowadzony za czasów rządu PiS. To na rozwiązania bardzo niekorzystne w Zielonym Ładzie dla rolników zgodził się ówczesny rząd. Zgodził się ówczesny minister rolnictwa, zgodził się ówczesny komisarz, który jest także dzisiaj komisarzem. A więc rolnicy musieli wyrazić sprzeciw, bo te rozwiązania są bardzo niekorzystne dla rolników. Wiemy zatem, kto za to odpowiada. W przypadku Ukrainy podjęliśmy natychmiastowe rozmowy na szczeblu i politycznym, ale także rozmawiamy na szczeblu technicznym przy pełnej informacji i kontaktach z Komisją Europejską. Jesteśmy na etapie rozmów na poziomie ekspertów, doradców, dyrektorów odpowiednich służb, departamentów, e, resortów naszych i chcemy ustalić zasady handlu, które będą ściśle regulowały, monitorowały przepływ towarów. Będziemy mieli pełen obraz, ile jakiego towaru wpływa do Polski i będą określone wielkości. Będziemy mogli przy pewnych zahamowaniach czy naruszeniach rynku w Polsce dokonać zamknięcia granicy i zaprzestania napływu tego towaru na rynek polski. To jest także za, za zgodą Komisji Europejskiej. Odbyliśmy tu szereg rozmów z komisarzem Dombrovskisem odpowiedzialnym za sprawę handlu. Także o tych sprawach mówiliśmy na szczeblu Rady Ministrów Rolnictwa Unii Europejskiej. Nasz głos był bardzo głosem twardym, merytorycznym, który mówił o problemach rolników. Bo jak Państwo wiecie, protest rolników nie dotyczy tylko nie obejmuje polskich rolników, z którymi spotkaliśmy się ostatnio wielokrotnie. Jeszcze, jeszcze trzy dni temu rozmawialiśmy ze związkami, organizacjami rolniczymi na temat właśnie tego protestu, na temat postulatów. Rozmawialiśmy z izbami rolniczymi. W dniu wczorajszym mieliśmy długą dyskusję, tu nasze kierownictwo resortu z ministrem finansów.
A więc, bo chcemy także zwiększyć udział strony budżetowej we wsparciu rolników. Rolnicy niemieccy upominali się nie tylko o sprawy związane ze, z niekorzystnymi zmianami, e, zmianami, które są odpowiedzią na e, Zielony Ład, które utrudniają sytuację rolników, ale także upominali się o zwiększone dopłaty do paliwa, o zwiększone wsparcie ze strony budżetu rządu ich kraju. W tym samym poszły rozmowy rządu z protestującymi rolnikami po francuskimi. Rozmawiamy z rolnikami, będziemy rozmawiać, bo tylko wspólnie możemy dojść do rozwiązań, które będą korzystne. Dlatego bardzo realnie chcemy oceniać sytuację i chcę jeszcze raz podkreślić, że błędy zaniechania, które były dokonane które za czasów poprzedniego rządu, mają także konsekwencje terminowości wypłat. Opóźniają się wypłaty y, przez Agencję Restrukturyzacji, dlatego że są ogromne zaniedbania w systemach informatycznych. Tego się nie da nadrobić w postaci paru tygodni. Te błędy trzeba naprawiać miesiącami. W związku z tym radziłbym o lepszą pamięć kolegom z poprzedniego rządu, bo już, bo dopiero skończyli rządzić, a wydaje się, jakby to było parę lat temu. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, hipokryzja PiSu sięgnęła zenitu. Najpierw wygasili produkcję trzody chlewnej, dzisiaj mówią, że trzeba finansować program Locha Plus. Nie, nie zatrzymali niekontrolowanego wpływu zboża z Ukrainy do Polski, dzisiaj każą nam dopłacać do zboża. Nie wstrzymali e, toczących się postępowań w polskich portach, przekazali je w prywatne ręce, dzisiaj każą nam to odwracać. Zgadzali się na Europejski Zielony Ład, dziś rękami komisarza Wojciechowskiego, dzisiaj każą nam to blokować. No muszą sięgnąć pamięcią, bo na to wszystko się zgodzili. Zepsuli system informatyczny, dzisiaj rozliczają nas, że pieniądze powinny popłynąć. Tak, te pieniądze powinny już być na kontach polskich rolników. Doprowadzimy, że będą one przekazane jak najszybciej. Pracujemy nad tym i w kierownictwie, i w ministerstwie, i w podległych instytucjach, agencjach. Naprawimy te osiem lat zaniechań poprzedniego rządu. Dziękuję.
Proszę Państwa, polityczna awantura, którą wszczyna dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość, ma tylko i wyłącznie dzielić naród. Każdy, kto dzisiaj dzieli naród, nie jest patriotą. I dzisiaj, kiedy tak ważna jest jedność narodowa, wspólne działanie, wspólne postawienie się beznadziejnym zapisom na temat Zielonego Ładu, polityce otwarcia, bardzo mocnego otwarcia granic z Ukrainą, to dzisiaj PiS nie staje razem z Polakami. Dzisiaj dają swój interes partyjny ponad interes polskich rolników, ponad interes narodowy. My się na to nie możemy zgodzić.
Te awantury, które robią w Sejmie, im się wydaje, jakby byli dzisiaj na proteście albo gdzieś u siebie za stodołą i wychodzi taki poseł, którego nazwiska nawet nie znam, kłamie i oczernia, mówi nieprawdę na mój temat. Jeszcze dzisiaj dostanie pismo i zaproszenie do sądu, będzie mógł przeprosić, wtedy nie będzie musiał zapłacić. Jeżeli nie zrobi tego w najbliższych kilkudziesięciu godzinach, spotkamy się w sądzie, zapłaci, przeprosi i odechce im wszystkim się kłamać. Mównica sejmowa to nie jest miejsce, gdzie można na temat polskich rolników czy go, kogokolwiek kłamać. Dzisiaj my razem z ministrem Siekierskim i całym kierownictwem resortu wprowadzamy konkretne zmiany. Cukier na granicy jest badany pierwszy raz przez Sanepid od trzynastu lat. Granica z Litwą obstawiona inspekcją transportu drogowego. To, o czym mówiło się przez miesiące, że towar z Ukrainy jedzie na Litwę i wraca do Polski. My jasno to sprawdzamy, weryfikujemy i będziemy mieć konkrety. Zaangażowana w to wszystko administracja, Krajowa Administracja Skarbowa, produkty badane w każdym powiecie, które przyjeżdżają z Ukrainy i są przeznaczone jako produkty paszowe i techniczne, techniczne oleje i każde inne techniczne produkty sprawdzane przez weterynarię, gdzie trafiają, czy przypadkiem nie trafiają na przykład do mieszalni pasz. My działamy, nie dyskutujemy, mówimy jasno, że relacje z Ukrainą mają być poprawne, Ukrainie trzeba pomóc, ale muszą być jasne i konkretne zapisy na temat tego, jak ma wyglądać handel. Dzisiaj ja pozdrawiam wszystkich rolników, którzy są na ulicach. Sam za chwilę też i kierownictwo resortu naszego wybiera się na różne protesty. I dzisiaj rolnicy w całej Unii Europejskiej walczą o to, by byli równymi i pełnoprawnymi obywatelami Unii Europejskiej. By byli szanowani, by był słuchany ich głos, bo do tej pory Komisja Europejska nie słuchała na temat zapisów Zielonego Ładu. Ja tylko powiem, wszelkie uwagi na temat tego, jak mają wyglądać tak zwane ekoschematy, czyli w skrócie system dopłat rolniczych yy, zbudowany na podstawie wspólnej polityki rolnej. I tutaj głos związkowy, głos rolniczy nie był w ogóle słuchany przez Prawo i Sprawiedliwość, które rządziło resortem. Dzisiaj tak, te przepisy zaczynają wchodzić w życie, ale ktoś ustanawiał je przez kilka lat. Dzisiaj jest finał. My, ja mówię to z pełną odpowiedzialnością, naprawimy. A tych nerwusów z drugiej strony sali sejmowej prosimy, jeżeli nie chcecie pomagać, to chociaż nie przeszkadzajcie. To chociaż nie przeszkadzajcie, bo mamy tutaj dobrych ludzi. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, osiem lat rządów PiSu. I co się dzieje? W przeciągu dwóch tygodni proponują projekty ustaw, rozporządzeń, proponują naprawić rolnictwo w przeciągu dwóch tygodni z pełną świadomością, że nie mają do tego swojego rządu większości. Dzisiaj rozmawiamy o skutkach, ale my jako kierownictwo na czele z ministrem Siekierskim mówimy o przyczynach. Szanowni Państwo, no kto zgodził się na Europejski Zielony Ład? No PiS zgodził się, komisarz Wojciechowski. Kto zgodził się na pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć? No premier ówczesny Morawiecki. Więc gdzie dzisiaj są e, przyczyny tego, co się dzieje? Rolnicy i słusznie wyszli na, dzisiaj blokują, bo protestują przeci-, przeciwko właśnie tym rozwiązaniom Europejskiego Ładu, ale również przeciwko tym, co, temu, co się dzieje w związku z handlem z Ukrainą. I dzisiaj te nasze propozycje konkretne, które są kierowane do rolników, one są szeroko dyskutowane. Rolnicy, przedstawiciele związków mówią, że nigdy nie było takich konsultacji. Nikt ich nie zapraszał albo wybiórczo zapraszał, żeby powodować nastawienie jednych na drugich. Dzisiaj czas na rozwiązywanie problemów i apeluję do tych, którzy wcześniej stali na czele resortu rolnictwa, nie przeszkadzajcie, bo naprawdę pomysły są dobre i z tym sobie poradzimy.
Na koniec chcę jasno powiedzieć, że my w kierownictwie resortu uważamy, że rolnicy protestują w słusznej sprawie. Protestują nie tylko w swoim imieniu, ale także protestują w imieniu konsumentów, bo chcą zabezpieczyć żywność dla społeczeństwa. Stąd te działania ich są bardzo racjonalne. Rolnicy wiedzą, jak produkować. Nie pouczajmy rolników, wsłuchajmy się w głos rolników. My słuchamy rolników, rozmawiamy z rolnikami. Tak jak powiedział minister Kołodziejczyk, Kołodziejczak, będziemy zaraz jechać na spotkanie z nimi i także e, zapraszamy ich w przyszłym tygodniu na spotkanie do resortu rolnictwa. Bardzo Państwu dziękujemy. E, Kierownictwo resortu jedzie na spotkania, na protesty rolników, aby prowadzić dalej dialog.
Panie ministrze, krótkie pytanie. Mówił pan o tym, że jest pan po rozmowach z ministrem finansów o możliwości poszukiwania dodatkowych rozwiązań budżetowych. Czy już może pan powiedzieć, jakie to będą rozwiązania? Jeśli tak, to
Te decyzje muszą być podejmowane na szczeblu rządu. Są prowadzone rozmowy, pewne rzeczy liczymy, analizujemy. Nie chciałbym zastępować rządu, bo to nie jest nawet w kompetencji ministra finansów, to jest w kompetencjach rządu i także w kompetencjach kierownictwa koalicji rządzącej.
o jakich obszarach chociaż mówimy, żeby zarysować?
Mówimy o, o, o dopłatach do nawozów, do produkcji, jeśli chodzi o zboże. Mówimy także o innych sprawach, które są ważne, żeby zachować ciągłość produkcji.
Panie ministrze, może jeszcze takie pytanie. Marek Sawicki mówił o tym, że rząd powinien rozważyć wycofanie poparcia dla komisarza Janusza Wojciechowskiego, komisarza do spraw rolnictwa. Czy faktycznie rząd powinien takie poparcie wycofać? No bo rozumiem, że odwołać komisarza formalnie rzecz jasna nie może.
Proszę Państwa, e, mamy jeszcze niecałe półtora miesiąca e, pracy tego Parlamentu Europejskiego. E, z początkiem kwietnia albo końcu marca jest ostatnie posiedzenie i po wyborach rozpocznie się cały proces przygotowania i zmian w parlamencie i także wyboru nowej komisji. To, to jest decyzja rządu, odpowiednich służb. No, minister rolnictwa nie, nie, nie jest w jego kompetencji problem związany z przynależnością funkcji komisarza, jeśli chodzi o Komisję Europejską.
Polska powinna się starać o miejsce w komisji dla komisarza do spraw rolnictwa w przyszłym rozdaniu?
Trudno powiedzieć, to jest układanka nie tylko o, ze strony rządów, ale także parlamentu e, i o tym będą decyzje podejmowane na szczeblu służb zagranicznych, na szczeblu rządu, premiera.
Panie ministrze, pan powiedział, że jedziecie spotkać się y, z rolnikami. Z kim konkretnie jesteście i gdzie umówieni? Jaki jest teraz plan? Z kim, z kim rozmawiacie?
Koledzy jadą głównie do swoich okręgów wyborczych. Ja też jadę na teren powiatu płockiego, żeby później móc wrócić między innymi jeszcze na kolejne spotkania w mediach. Także
Ale z kim, gdzie, o której jesteście umówieni, tak żeby też było wiadomo, jako...
ja jestem umówiony, załóżmy, jadę do Wyszogrodu.
Ja mogę tylko powiedzieć, że ciągle jeszcze ustalamy, bo też media się pytają, kiedy będziemy mogli brać udział w, progr- w programach, gdzie, gdzie będziemy rozmawiać, więc to też jest istotne, żeby rolnicy w całej Polsce widzieli.
Mamy te media właśnie.
Jest ponad dwieście pięćdziesiąt blokad, my możemy być na jednej, dwóch, trzech, ciężko być na wszystkich, a, a też dla nas ważne jest, żeby dotrzeć z informacją do każdego polskiego rolnika.
W zależności od sytuacji na drodze.
Czyli pan, panie ministrze, o której będziecie w Wyszogrodzie? Już wiadomo?
Ja już teraz wyjeżdżam, będę między dwunastą a trzynastą w Wyszogrodzie.
A pan, panie ministrze, gdzie i na którą?
Ja najprawdopodobniej gdzieś na początek Lubelszczyzny się wybieram, albo do województwa wielkopolskiego.
Ale wiadomo,
Decyzja za chwilę.
Województwo mazowieckie i województwo podlaskie.
ale wiadomo gdzie, o której już konkretnie coś?
W zależności od sytuacji na drodze, pani redaktor. Jak wyjedziemy sprawnie, to szybko
Lubelszczyzna do roku Długoszowego.
Lubelszczyzna do roku, o której?
Lub no teraz zakończymy i będziemy.
wyjeżdżamy.
Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękujemy.